Wołowina w bardzo dużej części składa się z wody i naszym zadaniem jako grillmasterów, którzy grillują sobie steka, jest to, żeby tą wodę w tym mięsie zachować w jak największej ilości. Dlatego jak przekroicie surowe mięso, to nic z niego nie wypływa. Natomiast w trakcie ogrzewania łańcuchy protein zaczynają się rozszerzać i woda zaczyna migrować w tym mięsie. I teraz trzeba zrobić wszystko, żeby tą wodę w tym mięsie zachować, żeby zachować soczystość tego steka. Dlatego krzyczałem tutaj z daleka, żeby nie podchodzić do mięsa z żadnymi ostrymi narzędziami, tylko po prostu szczypce, tępe narzędzia. Łańcuchy protein są porozciągane, woda migruje. I teraz mówimy często, że mięso musi odpocząć. Po co ten odpoczynek? No właśnie to jest to, że w momencie, kiedy to mięso ściągamy, zostawiamy je, ono zwykle dwa trzy stopnie idzie jeszcze w górę, a później zaczyna temperatura się już obniżać. W tym momencie następuje coś takiego jak z powrotem skręcanie się tych łańcuchów proteinów i warto, zanim zaczniecie ją kroić, odczekać dwadzieścia pięć minut, pół godziny po to, żeby ta woda się w niej rozeszła. Bardzo często jest tak, że jak macie jakąś fajną pieczeń, pokroicie ją pierwsze trzy cztery plastry i mówicie, o kurde, jaka jest super. A za dwie godziny przychodzicie i już nie jest taka bardzo super, bo robią się trociny i tak dalej. Nic innego się nie stało, jak to, że odpuściliście z tego mięsa wodę i już dalsza część tej karkówki jest już nie taka fajna, jak były te pierwsze kawałki i wtedy mówicie, a bo najlepsze jest świeże. Gdybyście odczekali te dwadzieścia pięć trzydzieści minut, zaręczam, że ta karkówka byłaby smaczna od pierwszego do ostatniego plastra. W metodzie odwróconej równomiernie wygrzewa nam się cały mięsień wraz z kością. Jeżeli będziecie sobie kupować tutaj steki z kością, to moja prośba do Was jest taka, oprócz tego, co mówiłem tutaj cały czas, mięso kładziemy na ruszt w temperaturze otoczenia, w temperaturze pokojowej najlepiej. I teraz ważna informacja dla ludzi, którzy chcą robić steki z kością.
Ten grubszy kawałek będzie taki, on jest taki, a, to jest taki medium, medium to rare.
Kość musi być wygrzana. Jeżeli macie dobrze wygrzaną kość, to kość po pierwsze oddaje Wam super fantastyczny aromat przy wygrzewaniu, a po drugie jakby to działa jak grzałka.
Ten już jest well done prawie.
Po prostu ta kość ogrzewa mięso i wtedy to mięso od tej kości jest równomiernie też wysmażone, nie jest przy kości surowe, tak? Słuchajcie, powiem Wam tak, te steki, żebyście mieli świadomość, ponieważ ja bardzo często też to powtarzam, najważniejszym czynnikiem, który występuje podczas grillowania, żeby odnieść sukces, jest cierpliwość. Nie da się niczego przyspieszyć, nie da się niczego zrobić na pół gwizdka. Mięso siedziało w tym smoke fire'ze, czyli godzinę temu wrzuciłem te duże steki do wędzarni na temperaturę stu dziesięciu stopni. Ja wysmażyłem te mięsa do pięćdziesięciu, znaczy wyciągnąłem te mięsa do pięćdziesięciu ośmiu stopni.
I teraz będziemy te mięsa karmelizować, ponieważ jak sami mówiliśmy, jest to metoda odwrócona, więc zamiast na początku karmelizować mięso, to będziemy je karmelizować na końcu, tak? Ono już jest wygrzane, ono jest równomiernie upieczone i teraz będziemy sobie przeprowadzać karmelizację. Dodatkowo, oprócz tego, że jest już przygotowane w ten sposób, jaki chcemy, dodatkowo dostało jeszcze dymu, dymiliśmy to jabłonką na tym peletowym grillu, więc myślę sobie, że smak będzie naprawdę fantastyczny.
Karmelizować, czyli e, wrzucić na wysoką temperaturę, żeby ten proces spiekania był jak najszybszy i jak największy.
Chwila dla fotoreporterów.
Seksowna kratka, tak?
Słuchajcie, potem po warsztatach jest tak, że przy piętnastu kursantach na piętnastu Instagramach jest ten sam stek. Każdy mówi, ja bym to usmażył. Ale to jest zawsze fajna zabawa. Słuchajcie, yy, kursy gotowania i w ogóle Akademia Grillowania jest fantastyczną zabawą. Yy, zapraszamy Was, możecie sobie zrobić urodziny, imieniny. Nawet możecie sobie zrobić wieczór panieński zatytułowany Akademia Dobrej Żony.
Chrzciny, komunię.
Yy, fajna konwencja, mnóstwo wiedzy, którą jakby staram się przekazać. Z fajnym takim humorem, na luzie, ale jednak, tak, ale jednak uczymy się, tak, ale jednak się uczymy.
I jak widać, do mężczyzny przez żołądek, nie?
Proszę zobaczyć, jaki piękny wzorek. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do skosztowania tych specjałów. Za chwilkę zaczniemy od maleństwa. Tak, zaczynamy od maleństwa. Wydaje mi się, zobaczcie, cierpliwość, to co mówiłem. Stek jest soczysty, ale już nie ma takiego czerwonego paska krwistego, tylko jest już usmażony medium, czyli soczystość rozchodzi się po całej tkance mięsa, tak? Yy, mięso oczywiście było posolone, czyli było dokładnie zrobione w ten sam sposób, jak kładziemy metodą klasyczną. Natomiast teraz dodamy trochę pieprzu. Mój asystent tutaj będzie pieprzył, bo on lubi pieprzyć. Yy, no i będziecie mogli tutaj sobie podejść i zdegustować już te steki, ale najpierw zrobię to ja.
Ale zostaw coś dla ludzi.
No to inaczej.
Ludzie twierdzą, że dobre.
Słuchajcie, cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. Jeżeli ktoś pyta mnie, jak długo smażyć steka, to za każdym razem, mimo że jestem trzydzieści dwa lata już kucharzem, za każdym razem mówię, ja nie wiem. Bo ja nigdy nie wiem, jak długo ten stek, jakie będzie miał potrzeby, a jest to zależne też od wiatru, yy, od warunków atmosferycznych. Jeżeli, tak, dokładnie, jeżeli, jeżeli, jeżeli grilluję zimą, inaczej te steki się zachowują, jeżeli grilluję latem, inaczej.
Struktury mięsa, elementu mięsnego.
Oraz zależy to też od, a przede wszystkim od indywidualnych cech krowy.